Dobra widzowie, nie sądziłem, że kiedykolwiek będę to robił, ale jestem przed serwisem Aternos. Widzicie to? Aternos, witamy w Aternos. I widzowie, dzisiaj włamujemy się na konsolę pewnego serwera, czyli serwera mojego hejtera, widzowie. Tak jest, będę chciał złamać hasło do konsoli, widzowie, ponieważ jak wiecie, mój siedmioletni hejter zrobił, widzowie, podróbkę A C M C. Jeżeli nie wiecie, to już wiecie, widzowie. I w dzisiejszym odcinku spróbujemy dostać admina na tym serwerze, ponieważ jest ciężko. Wiem, że w poprzednim odcinku dał mi dostęp do konsoli, ale udostępnił mi ją i już zabrał. Ale wiem, że nazwa użytkownika to była Kubalonka i ty, widzowie. Tak, czyli nazwa mojego hejtera, widzowie. I tyle tylko wiemy. Wiemy tylko tyle, że jest awatar, znaczy awatar, login taki, widzowie, czyli Kubalonka i ty. I teraz tylko pozostało nam złamać hasło. Hasło do tego, żeby dostać admina, widzowie. I ja już mam pierwszy pomysł. Quafku to debil, bo on tak mówi, widzowie. Uwaga, zaloguj się i... Użytego złe, użyto złego hasła, dobra, okej. To nie to, widzowie. Yy, A C M C prawdziwe. Prawdziwe. Widzowie, ja mam nadzieję, że takie będzie hasło, nie? Bo... Nie, złe hasło, dobra, złe hasło. Dobra, widzowie, jesteśmy blisko, naprawdę jesteśmy blisko, bo ja sądzę, że ten siedmioletni hejter nie mógł dać złego jakiegoś w ogóle takiego hasła mocnego, w sensie, nie ma takiej opcji. Co najwyżej jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, jeszcze raz, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Uwaga i... Też nie. Hmm. No to widzowie, nie wiem, spróbowaliśmy bardzo dużo haseł, ale może A C M C, czekajcie, A C M C, Aternos me. Może to jest A C M C Aternos me, widzowie, czyli I P tego serwera będzie po prostu hasłem. Liczę na to. Uwaga, zamykam oczy. Jestem! Co? Zapisz hasło, zapisz! <laughs> Zapamiętałem hasło, widzowie, patrzcie! Mamy jeden serwer! Włamałem się na konto Kubalonki w tym momencie. Nie! trzydzieści dwa gracze na sto pięćdziesiąt, nie! Widzowie, jestem na Aternosie! Je, mam, mam konsolę tego ser-, Czekajcie, mam konsolę? Konsola? Mamy konsolę! Widzowie, what? What? Ej, nie, dobra, czekajcie, wpiszę list. Widzowie, nie, ja teraz jestem hakerem. Patrzcie, tu widać wszystkich graczy, widzowie, wszystkich graczy. Nie, ej, ale ja teraz... Czekajcie, co ja mogę zrobić? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja, typek jakiś się reklamuje, git niech się reklamuje. Co to, to jest, widzowie, konsola serwera, czajcie bazę? Nie, dobra, w tym momencie czekajcie, wchodzę na serwer, pierwsze co robię, daję sobie opa, ale czy to nie będzie za bardzo podejrzane? Czekajcie, czekajcie, widzowie, bo ja już nie dowierzam. Ja nie dowierzam, że ja, widzowie, czekajcie, jest Kubalonka? Nie ma Kubalonki, nie ma Kubalonki, dobra. O P, quafku, y, ty. Patrz. Jestem, mam, mam. Widzowie, mamy admina. Mamy w tym momencie admina. Nie wierzę, jakiś inny typek się reklamuje, reklamuj się. Dobra widzowie, ja chcę tylko sprawdzić, czy na tym serwerze są jakieś pliki serwerowe poukrywane, bo to jest, widzowie, bardzo ważne. Mamy tutaj taką selekcję jak pliki, uwaga, ja wchodzę i dobra widzowie, mamy konsolę tego serwera i czekajcie, sprawdźmy może, kogo zbanował. Banned Players, chcę to odpalić, widzowie, chcę to odpalić. Zbanował Dexy, Dexy jeden cztery dwa, Filip, Monster, ile tu jest banów? Ile tu jest linijek banów? osiemset linijek, osiemset ludzi zbanował, nie no, jedna osoba zbanuje tak razy sześć, więc sto, sto osób ponad zbanował na tym serwerze, czajcie bazę? A ile adresów I P? O kurde, o kurde. Dużo, naprawdę dużo, widzowie, adresów I P zbanował. Dobra, to jest naprawdę powalone, nie? Dobra, widzowie, wiecie co postanowiłem? Że zmienię hasło do tego Aternosa, tak więc ukradnę Kubalonce serwer. Kurde, napiszcie, czy to jest w porządku, czy nie, ale no jeżeli zrobił po prostu, wiecie, um, zrobił, um, ukradł mi serwer, to mi się wydaje, że to będzie spoko. Dobra, zmieniłem hasło. Dobra, zmieniłem hasło, widzowie. Dobra, zmieniłem hasło. Ten serwer nie jest już Kubalonki, widzowie, naprawdę. Czekajcie, czy on jest, jest Kubalonka? Nie ma go jeszcze, nie ma go. Dobra, nie ma serwera Kubalonki, dobra, znaczy Kubalonki nie ma, dobra. Czyli u, oficjalnie ukradliśmy serwer. Dobra, widzowie, patrzcie, usuwamy wszystkie, ale to naprawdę wszystkie villagery w tym momencie. Naprawdę, no patrzcie, tu było, w ogóle był y, kit Quafku Debil. No, takie coś, patrzcie, tutaj on gdzieś jest. A nie, to już go usunąłem, widzowie. Był naprawdę, były itemy wyzywające mnie. Czajcie bazę, usuwam to wszystko i dobra, w tym momencie, widzowie, patrzcie, co robię. To jest mój serwer, tak? Mogę tak zrobić, widzowie. Nie wierzę, jak mi się udało to zrobić. Dobra, widzowie, niestety, ale zniszczyłem to. Dobra, zniszczyłem to, niszczę. Ej, widzowie, Kubalonka dołączył do gry. O nie, w tym momencie? T P Kubalonka. Jest! Właściciel Kubalonka, czekaj, zabiorę mu, zabiorę mu rangę, zabiorę mu rangę. Co? Napisał co? O nie, on, on napisał... Nie, on się, on, on już teraz to ogarnął? O nie, no tak, przecież to jest na całym, samym... Napisał jak? O nie, o nie, on się wkurzył, ale to jest mój hejter, więc... Czekajcie, gamemode survival, dam mu y, tego, gamemoda survival. Ej, on zaraz będzie chciał ze mną rozmawiać, co, co ty zrobiłeś? Tak do mnie pisze. O nie, o nie, on pewnie chciał, będzie chciał do mnie, widzowie, dzwonić na bank. Cały czas tak pisze. Halo, Kubalonka, witam cię.
Skąd ty masz admina na moim serwerze?
Co? Skąd mam admina?
Skąd masz...
No nie, no po prostu.
I game.
No mam game moda po prostu, stary, patrz, mogę sobie robić wszystko, patrz, kulki, kopię normalnie, kilofem, widzisz to?
Zostaw to! Zostaw to!
No niestety, ale taki jest wybór, nie? Taki niestety jest los, no, trzeba, trzeba tak.
Jaki los? O czym ty mówisz?
<laughs> Los chce grać w pokera i Kubalonka, pokażę ci może ten, spawna, chodź zobaczyć spawna, bo trochę jest niespodzianki na spawnie.
Budowałeś coś dla mnie?
No, zbudowałem, no.
Co ty zrobiłeś?
Gdzie ty jesteś? Tutaj! Kubalonka, no co? Niespodzianka dla ciebie, patrz.
Co ty robisz?
No, zniszczyłem ci serwer za podrabianie się.
Jak podlabianie się?
No, podrabianie A C M C.
Ty podlabiasz? Dobra, nieważne, skąd ty to masz?
Skąd mam admina? A jak myślisz? Może mi dał jakiś admin twój?
Nie mam adminów.
A nie masz adminów w ogóle? Hmm, to może ty mi dałeś?
Nie, nie dałem ci.
No, musisz zgadnąć, skąd to mogę mieć. No, po pomyśl główką, patrz, a ja dalej niszczę twój serwer. <laughs> Deop Kubalonka.
Zostaw to! Nie rób tego!
Gamemode survival Kubalonka.
Zostaw to! Nie!
N.
Nie!
L P user Kubalonka parent set yy, default. Dobra, dałem ci niestety defaulta. Nie możesz już włączyć C G moda.
Nie niż mi spawnia!
No, możesz mnie zbanować na konsoli, stary. No właśnie, nie? To jest dobry spa...
Właśnie na konsolę, żebyś wiedział.
Dobra, idź na konsolę, no.
I...
Co?
Czekaj, konsol... I... Co ty zrobiłeś?
Co? Co ja zrobiłem?
Co ty zrobiłeś?
Z czym?
Włamałeś mi się.
Jak włamałem ci się?
Nie mam konsoli. Zostaw to.
No, wiesz co? Nie, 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 już nie dostaniesz konsoli.
Co? Oddawaj mi. To mój serwer, nie twój.
No, ale, ale reklamowałeś Kubalonka i mówiłeś, że to jest fake A C M C, a to jest fake.
Jak? Nieprawda.
Kubalonka, musisz się pogodzić. Tak, włamałem ci się na konsolę, miałeś bardzo słabe hasło i powiem to na głos.
Co?
Wiesz, jakie miałeś hasło? Powiem ci na głos.
No jakie?
A C M C Aternos M E. Razem złączone wszystko.
Co? Jak ty to odgadłeś? To było przecież najtrudniejsze hasło na świecie.
No to było najłatwiejsze, stary. Z dziesięć minut mi zajęło ogarnięcie tego. Tylko dziesięć minut.
Niemożliwe, bo ty masz cheaty.
No mam cheaty, mam cheaty na konsolkę, stary, no.
Jesteś w kamerze jeden.
Jak w kamerze?
To z kamer jesteś.
Co, ty płaczesz? No nie no.
Tak, płaczę.
Nie no, Kubalonka, co ty? No po prostu...
Nie, nie płaczę. Żartuję, oddawaj mi admina, bo cię spanuje.
No to dawaj, zbanuj mnie, dobra, w tym momencie możesz mnie zbanować, stary. Ręce mam w górze, banuj mnie.
Dobra, ja ci nie wierzę, że ty masz tą konsolę. Pokaż mi to, udowodnij.
No jak mam ci udowodnić, jak nie możesz się zalogować? Dobra, nie, udowodnię ci to, chcesz?
Pewnie jest jakiś Bóg. Bóg jest.
Bóg to jest w niebie. Nie no, czekaj, pokażę ci. Udostępniam ci ekran, proszę bardzo, czekaj. I daję ci to, go live i czekaj.
Dobra, zarejestruj się i co, i co?
No mam zarejestruj się, ale patrz, piszę Kubalonka i ty. Wiesz skąd to wiem? Bo udostępniłeś mi ten. I patrz, czekaj, tu jest hasło. Czekaj. <laughs>
<gasps> Ty hejterze! Co ty zrobiłeś?
Ja nie... No, niestety, ale patrz, jestem Kubalonka i ty. I nawet widzę, komu udostępniłeś serwer, czekaj. Yy, udostępnienia, dostęp, o. Udostępniłeś Czarowi i T I D S P L Z. I co teraz?
To moje drugie konta, haha.
No to patrz to.
Nie, nie rób tego, to miało być antywłamaniowe.
Antywłamaniowe? Przecież to było najgorsze zabezpieczenie na świecie. Wiadomo, że ja bym to usunął.
Co?
No tak, tak się robi, no. Tak się jest przy włamach. Dobra, warto było, stary, patrz, mam konsolkę. <laughs> Mogę wszystko zrobić.
Co?
Kick, Kubalonka. Elo.
Nie rób tego! Co ty zrobiłeś?
I kiknęło cię.
Nie fajnie.
I co? No jak nie fajnie, a myślisz, że mi było fajnie, jak zrobiłeś na mnie disa takiego groźnego?
Zaraz zadzwonię do twojego taty.
Do mojego taty?
Tak.
Dlaczego?
I do twojej mamy. I powiem jej, co robisz.
E, Okej, okej, e, no w porządku, Za zadzwoń, dobra, powodzenia ci życzę. <laughs>